Mogę, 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 mogę. Tu mnie proszą, żebym powiedziała moje ulubione słowo. Zatem, zatem w zasadzie zaczęliśmy, tak? Yy, dobry wieczór, dobry wieczór, dobry wieczór. Witam, witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu własnym oraz wszystkich pracowników Jarocińskiego Ośrodka Kultury, a przede wszystkim w imieniu wszystkich artystów występujących dzisiaj dla Państwa. Bardzo się cieszymy, że możemy gościć u samego Napoleona, mogę tak powiedzieć, tak? Szkoda tylko, że Napoleona z nami nie ma. Jeszcze, mam nadzieję, nie ma. Yy, mam wiadomość jednak, że niebawem do nas dojedzie. Jest z nami jednak, jest z nami jednak burmistrz Jarocina z małżonką. Bardzo się cieszymy, że jesteście Państwo z nami. Ale wszystkich Państwa witam, witam jednakowo gorąco, jednakowo serdecznie. Mam nadzieję, że przy tych fantastycznych przebojach, nowych sta- przebojach starych i nowych, w wyśmienitych aranżacjach, nowych aranżacjach niezrównowanych.
Niezrównanego, chciałam powiedzieć, sorry Harry, <laughs> niezrównanego yy, Bogusława Harendarczyka z tą wspaniałą kapelą będziemy się wszyscy wyśmienicie bawić. Mamy przecież karnawał. No cóż, użyję jeszcze raz. Zatem, aha, zawsze się zastanawiam, co mam Państwu powiedzieć na początek, yy, gdy rozpoczynam jakąkolwiek imprezę. I tak, wyśpiewaliśmy Państwu mm, trzydzieści lat minęło i tak dalej. Ale tak patrząc na tę iskrę w oczach Państwa, to w zasadzie myślę sobie, powinnam, powinniśmy zaśpiewać chyba ja mam dwadzieścia lat, ty masz, ty masz dwadzieścia lat, przed nami siódme niebo. O, tak? <laughs> Dobrze, jeszcze raz. Mam nadzieję, że przy tych starych i nowych przebojach, w nowych aranżacjach Harry'ego będziemy się wszyscy świetnie bawić. Czego zarówno Państwu, jak i sobie życzę. Bawmy się dobrze. Zaczynamy.